Rok dwa tysiące dwudziesty był dla nas bardzo szczęśliwym rokiem. W lipcu wzięliśmy ślub, a w sierpniu wyjechaliśmy na super podróż do Chorwacji. W naszej dziesięciodniowej podróży była z nami nasza zaprzyjaźniona para, Ewelina z Marcinem.
Z Marcinem znam się już od dzieciństwa i niejedno już razem przeżyliśmy i pewnie też niejedno jeszcze razem przeżyjemy. Jesteśmy w Zagrzebiu. Co tam powiesz?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Marcin, powiedz, w jakim jesteśmy mieście?
Yy, w Płocku.
Pakistan.
Nie w Płocku?
Zdania podzielone.
A! Yy, to ja nie wiem.
Po chorwacku.
A w Chorwacji jest. A, to w Zagrzebiu.
Cześć Grażyna.
Przetłumaczyć to.
Marcin, możesz zostawić tą palmę?
Ale
Ja nie mogę sobie tej palmy, bo ona mi się podoba, podjarałem się nią.
Zostaw tą palmę.
Jak brzydko wyglądam.
Uderzenie. Uderzenie.
Ale jak wasze serce.
Pokaż mi te, te...
Jezu, ja nie jestem głodna, wiecie?
Ja, ja wiem, że też tak nie czuję, ale jak nie zjem, to będę mega głodna.
Rano, jak wstaliśmy w Zagrzebiu, ruszyliśmy w dalszą drogę do Makarskiej, ale po drodze było jeszcze jedno miejsce, które koniecznie musieliśmy zobaczyć – Jeziora Plitwickie.
O, czekaj, dobrze. To też?
Co? <laughs> No się pytałem go co, ale nic nie mówi.
Ale zajebiaszczo. Park ten położony jest w środkowej części kraju, około stu czterdziestu kilometrów od Zagrzebia, niedaleko wschodniej granicy z Bośnią i Hercegowiną. Założony w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku. Jego największą atrakcją jest szesnaście jezior krasowych połączonych ze sobą licznymi wodospadami, znanych jako Jeziora Plitwickie. Jeziora dzielą się na dwa zespoły połączone kaskadowo, górne i dolne jeziora.
Obszar Parku Narodowego Jezior Plitwickich wynosi ponad dwieście dziewięćdziesiąt sześć kilometrów kwadratowych, co czyni go jednym z największych obszarów chronionych na terenie tego kraju. Jest to również jedna z najpopularniejszych destynacji turystycznych Chorwacji. Cały obszar zasilany jest wodą przez rzekę Matica. Sam park natomiast jest wpisany na listę UNESCO.
Film dla mamy Ani. Jak to Karolina powiedziała, Ania lubi lasy.
Pozdrawiam moją kochaną mamusię. Też pozdrawiamy. Ewelinka i Marcinek też pozdrawiają.
My też pozdrawiamy.
Chodzimy przez las.
Jaka pajęczynka będzie.
O, schody.
Irytowałam jest aparat i przed nami, nie się zatrzymali, jak się zatrzymali, to musimy chcemy razem, Marcina telefonem zdjęcie.
Dobra. Ura.
O, tu będzie stał hardcore nagrywanie.
O, ale tu. Co się śmiejesz?
Hania, super.
Do ciebie.
Gotowy? No na mnie, dawaj.
O kurwa. To też?
Tylko nie spadnij. O, tutaj zaczyna być bardzo ładnie. Patrz, jaki fajny wodospad tam jest.
O tam i będzie, żeby było na wodospad?
Tak.
Dobrze.
No, to się nie bawi. Woda do fontanny, zajebiście.
Może to my?
No Boże.
Niemożliwe.
To my.
Dobrze, że tą maskę zasłoniłeś, bo od razu lepiej wyglądasz. O nie, nie, nie.
Przejedziemy tą kaczkę zaraz.
Karolina się w tej chwili boi o kaczkę.
Ale zobaczcie, no.
Raczej kaczkę. Wszyscy widzą te przerażenie? Żyje.
I ma się dobrze.
Po zwiedzeniu Parku Narodowego Jeziora Plitwickie ruszyliśmy dalej w kierunku Makarskiej. Żeby zaoszczędzić oraz więcej zobaczyć, staraliśmy się omijać autostrady i jechaliśmy głównie drogami krajowymi oraz lokalnymi. Kolejny postój w drodze musieliśmy zrobić na jakiś obiad. Wybór padł na miejscowość Szybenik, która to znajduje się już nad samym Adriatykiem. I to był właśnie główny argument, żeby do niej dojechać. To weź uciekaj.
Czerwony, piękny.
Pod pachę. No, pan fotograf.
Katiusza.
No ładny zapach to jest taki jakiś, nie?
No.
Opustoszałe miasto. Opustoszałe miasto.
Ale już za tym lokalem, nie?
No to jest pisze, to zjemy.
Nie wiem, czy na tamtej uliczce tam w tych knajpach było trochę, to czy tam w którejś z tych knajp nie było.
Jesteśmy w Makarskiej. Co dzisiaj robimy? Nic nie robimy. Odpoczywamy po podróży z Polski, a po południu zwiedzamy miasto. Apartament, który wynajmowaliśmy na sześć noclegów dla czterech osób, kosztował łącznie niecałe dwa tysiące złotych. Przy czym posiadał dwie oddzielne sypialnie, tak więc cena jak na sezon według nas była super. Teraz tak w skrócie o Makarskiej. Jest to miasto w południowo-wschodniej Chorwacji. Leży w Dalmacji, nad Morzem Adriatyckim, u podnóża masywu górskiego Biokowo, będącego częścią gór Dynarskich. Stanowi główny ośrodek Riviery Makarskiej i największy chorwacki kurort turystyczny. Dla nas jest to idealne miejsce wypadowe do zwiedzania Chorwacji. Chodząc po Makarskiej widzimy tłumy turystów, bardzo dużo Polaków, wszędzie bary, restauracje, sklepiki. Miasto tętni pełnią życia i wcale nie odczuwa się tutaj panującej na świecie pandemii COVID dziewiętnaście.
Tutaj będzie ci nasz grill.
Ale komary nas uderzą. Ale mam bardzo dobry ten na komary.
Nie. Znowu nie wzięliśmy żadnego żelu antybakteryjnego.
Wirus nas zniszczy.
Ja mam w samochodzie.
A, masz to.
Pamiętam.
Nie zniszczy, bo pijemy.
O, zapomniałem.
Ja mam zawsze w samochodzie.
Nie no, powiedziała, będziemy chodzić później, to nie? Jak coś się bardzo.
Jest to jest szwedzka flaga, nie? To właściciele to chyba Szwedzi.
Dlatego ze Szwecji może oni to
Królowa Karolina?
Nie.
U, robi się poważnie. Tutaj jakoś czuć bardziej ten zapach morza, co?
I tam już nie widziałeś?
Tutaj to Marcin, okrząć te twarz tutaj zobacz.
Nie, bo to są, o, już tak. Widzisz, tutaj jest. Tak, pod wodą tam masz te.
Brawa! Brawa! Za trzy.
A ja. O, mnie zachapało.
Biedny, biedny Polak na wakacjach.
Głowę trzeba umyć, więc. A zobaczcie te rybki.
Ej, wiesz co? Na
Biedny, ale czysty.
Dokładnie, na wakacjach też mogę się umyć.
A głęboko tam, co?
No, tak, bo tu łódki pływają.
Kto teraz się myje?
Tu jest uważaj. Kolejka jest. Trzeba nagrywać wszystkie te ciągniki, a nie po godzinach.
To nie takie łatwe.
No, jest, jestem pod palmą, jestem.
Korona party.
To idziemy.
Palma za...
Zobaczyłem ciebie. Nie mogę jeść, nie mogę spać.
Patrz, tam jaka impreza.
Nie wiem. Miłość o sobie dała znać. Co poradzić mogę na to?
Dobra, dobra impreza, nie?
Właśnie dziś, że w sercu mym jest lato. A w moich myślach jesteś ty. Przez twe oczy, twe oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask. A ja serce miłości spragnione ci oddałem. Zakochać, zakochać się można. Daj mi arenę.